Nasze społeczeństwo celebruje samotne matki. Wszystkie mamy, które samotnie wychowują dzieci, tulę was mocno i jesteście wielkie. Te, które zostały niesprawiedliwie zostawione przez męża i zajmują się dziećmi? Okej. To oczywiście postawa bardzo pozytywna. Ale też nie oszukujmy się, to kobiety w większości, w 80% inicjują rozwód. To nie facet najczęściej odchodzi, to kobieta. A brak ojca to tragiczne skutki dla dziecka. Cztery razy większe ryzyko biedy, częstsza narkomania dzieci, dwa razy wyższe ryzyko ich samobójstwa. Więcej niechcianych ciąż córek, większa przestępczość synów, większe ryzyko depresji u dzieci i przerywanie edukacji. W optymalnej sytuacji dziecko ma i matkę, i ojca. Dlaczego więc samotnie wychowujące matki są tak celebrowane?